Witam Was w kolejnym materiale. Materiale krótkim, ale moim zdaniem bardzo ważnym. Dla osób, które nie wiedzą, nie znają się, bo mają prawo się nie znać. Remontują swoje mieszkanie, wykańczają swój domek jednorodzinny, no i przychodzi taka sytuacja, jadą do marketu budowlanego wybierać drzwi. Banalnie prosta sprawa, jak rozróżnić, które to są drzwi prawe, a które lewe, bo wiem, że osoby, które na co dzień nie mają z tym styczności, nie zajmują się remontami czy wykańczaniem mieszkań, mają z tym problemy. Sam byłem świadkiem, jak chyba nowo zatrudniona pracownica marketu budowlanego <laughs> próbowała drugiej pani wytłumaczyć, które to są właśnie drzwi prawe, a które lewe. I powiem Wam, uśmiałem się na, za, za tym regałem, za tym stanowiskiem, że, że poszedłem po prostu tak jakby wyratować tą kobitkę i wytłumaczyć, bo w końcu ta sprzedawczyni jej tak pomotała, że ta osoba kupująca te drzwi to już nie wiedziała, czy ma kupować drzwi wejściowo-wyjściowe, czy będzie częściej przez nie wchodzić, czy wychodzić, bo, no bo tak ta sprzedawczyni tłumaczyła. Także dzisiejszy materiał kieruję dla osób, które chcą znać zasadę, jak rozpoznać, które to są drzwi prawe, a które lewe, która to jest ościeżnica prawa, a która lewa. I sposób jest naprawdę bardzo prosty. Postaram się bardzo prosto to Wam wytłumaczyć, żeby naprawdę kobitka, która siedzi w biurze, czy jest, nie wiem, przedszkolanką, mogła pojechać do marketu i wybrać drzwi i będzie wiedziała, które to są prawe, a które lewe. Nie będzie musiała po prostu czekać na sprzedawcę, aż łaskawie podejdzie i być może jej błędnie wytłumaczy. Więc najbezpieczniej i najlepiej jest stanąć przed drzwiami, tak aby te drzwi otwierały się w waszą stronę. Czyli łapiemy za klamkę, otwieramy drzwi na nas i po której stronie mamy zawiasy, to takie są drzwi. Więc tutaj zawiasy są po lewej stronie i to jest lewa ościeżnica z lewymi drzwiami, z lewym skrzydłem. Analogicznie Stoję przed drzwiami, łapię za klamkę, otwieram. Po prawej stronie mam zawiasy i to jest ościeżnica prawa i prawe drzwi. Najprościej, najprostszy sposób dla osób, yy, mówię, które nie mają z tym styczności, nie siedzą w tym, jak to się mówi, zębów nie zjedli, bo swoimi materiałami ja nie mam zamiaru uczyć yy, właśnie wykonawców yy, czy ludzi, którzy się zajmują wykończeniówką. Yy, moje, moje materiały to po prostu są takie poradniki dla osób, które chcą jakieś prace wykonać same, a przy tym zaoszczędzić. Wiadomo, jakie są czasy, jak wszystko poszło do góry, usługi tak samo i niektóre roboty jesteście w stanie sami wykonać. Sorki, telefon. Także niektóre roboty jesteście w stanie wykonać sami i z chwilą, kiedy jesteście teraz w markecie budowlanym, a są wystawki z, ze skrzydłami, z ościeżnicami, komplety, macie teraz przykład, jak sprawdzić, które to są drzwi prawe, które lewe, jak sprawdzić, czy zdiagnozować, co Wam przywiózł, przywiózł sklep na, na budowę, czy to się zgadza. E, wiadomo, dwójka, dwójka teraz budujących się czy remontujących, no w dzisiejszych czasach musi pracować. E, Obydwoje muszą pracować, także ten, tego czasu naprawdę na takie swoje roboty, gdzie coś chcą zrobić sami, jest naprawdę bardzo mało. No i staram się tymi właśnie filmami tym ludziom pomóc. Prosty sposób do zdiagnozowania, które to są drzwi lewe, które prawe, która to jest ościeżnica prawa, która lewa. W kolejnych materiałach macie, jak złożyć taką ościeżnicę, jak ją zamontować, na co zwrócić uwagę przy kupnie czy przy, czy przy montażu. Wszystko bardzo prosto wytłumaczone, także zapraszam. To tyle dzisiaj, co mam do powiedzenia. Taki dzisiaj znowu monolog, ale myślę, że bardzo ważna rzecz, bo ludzie, niektórzy to się po prostu wstydzą przyznać, że, że nie wiedzą, nie? Które to są drzwi prawe, które lewe. Abstrahując do kabaretu moralnego niepokoju i sketchu zatytułowanego Drzwi, żegnam się z wami, zdrówka wam życzę. Do następnego razu. Hej!